Cześć! Święto Zakochanych zbliża się do nas wielkimi krokami, dlatego chciałam już um, tak powolutku przygotowywać się do tego właśnie święta i tworzyć dla Was romantyczne makijaże. To jest propozycja takiego romantycznego, ale bardzo odważnego makijażu. Możecie jak najbardziej go tworzyć, jeżeli Wam się podoba, to zachęcam. Ja bardziej inspirowałam się tym, tymi walentynkami do stworzenia właśnie takiego makijażu. Zakupiłam sobie taką opaskę, taki wianek z burgundowych róż, dlatego musiałam, po prostu musiałam dla Was stworzyć taki makijaż z mocnym akcentem na usta, mocnymi paznokciami i zalotnym spojrzeniem. Jeżeli ciekawi Was, jak go wykonałam, to zapraszam do oglądania dalej. Zacznę od zabezpieczenia moich powiek bazą pod cienie. Jest to Paint Pot z MACa w odcieniu Painterly. Teraz na całą powiekę ruchomą nakładam jasny cień. Jest to cień Prabal Grung z tej serii limitowanej. I jest to taki beżowo-różowy cień, bardzo jasny, połyskujący. Oczywiście możecie użyć jakiegokolwiek innego cienia w takim kolorze. Teraz tym drugim brązowym, matowym tym razem cieniem podkreślam załamanie oka oraz delikatnie dolną powiekę. Następnie czarną kredką, ja użyję kredki Super Shock. Podkreślam delikatnie linię rzęs, wyciągam delikatnie kreskę w zewnętrznym kąciku, po czym rozcieram ją, aby stworzyć tylko taki cień rzucany przez rzęsy.
Następnie łapię za pigment z MACa. Jest to odcień Heritage Rouge. Jest to taki bordeaux przechodzący na fiolet, bardzo zbliżony kolor do moich kwiatuszków. I tym pigmentem podkreślam załamanie oka. Tym samym pigmentem podkreślam również dolne, dolną powiekę w zewnętrznym kąciku. Teraz czystym pędzelkiem do blendowania oraz cielistym cieniem ja użyję cienia Secret w odcieniu pięćset pięć i tym cieniem blenduję delikatnie granice cienia. Czas na rzęsy. Przyklejam rzęsy Ardell The Wispies. Teraz tuszuję pozostałe rzęsy tuszem They're Real z Benefit. I przechodzimy do ust. Mam już je przypudrowane, nałożony korektor na ym, kontury moich ust. I konturówką jest to fioletowa konturówka z Golden Rose w odcieniu numer dwieście siedem. Wyznaczam kontur ust i delikatnie wypełniam um, zewnętrzne kąciki.
Teraz na usta nakładam pomadkę. Jest to pomadka z serii Ultra Color firmy Avon w odcieniu Oxford Wine. Chusteczką odciskam usta i nakładam na nie tą czerwoną pomadkę. Jest to paletka Sleek um, Lipstick for Lipstick, Lip for Lipstick, tak, dokładnie. Tease osiemset pięćdziesiąt sześć. Ostatnim krokiem w tym makijażu jest róż z paletki Kryolan. Wymieszam sobie kilka odcieni róży, taki bardziej intensywny z tym fioletowym. Być może Was to przerażać, ale całkiem dobrze to będzie wyglądać. I rozświetlacz. Rozświetlacz Lily Lolo. Jest to mineralny rozświetlacz, taki złocisty w odcieniu Stardust. Ten rozświetlacz nakładam na szczyty kości policzkowych, łącząc się z różem. I tak prezentuje się ten nieco odważniejszy makijaż walentynkowy. Mam nadzieję, że taka moja wersja Wam się spodobała. Jeżeli tak, kciuki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Zachęcam do subskrypcji, do obserwowania i zapraszam na mojego fanpage'a na Facebooku, ponieważ tam um, dowiadujecie się o tych najważniejszych rzeczach. Um, będziecie widzieć zapowiedzi filmików, więc nigdy ich nie przeoczycie. Z mojej strony to już by było na tyle i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!